Siema, z tej strony xFreddy. Z racji tego, że dostaliśmy unban na streamowanie, to streamki będą codziennie, zostawcie, no prawie codziennie, dosyć często, zostawcie sobie łapkę w górze i dzwoneczek. I z racji tego, że jest unban, to szykuję wam duże losowanie na y, frienda, y, znaczy na swagera na X D M C. pięć swaggerów losuję, więc piszcie swoje niki, config czy to dostaniecie na sto lajków. Cheaty są to F D P. I sobie lecimy, slash te parki, skonfigurujmy, rzecz jasna. Tepanie zabitych osób, dobra, slash efekty, żeby nie było tutaj jakichś bzdur. Jaki ma, ile tutaj mamy? pięćset rankingu, for foul. Może sobie H zmienimy po prostu, żeby szybciej się z kimś przeteleportować. A nie, jesteśmy w tym H. Jest najwięcej osób aktualnie o tej godzinie. Jakiś zielony podłoga, podłoga. A że ci nie chcą wejść. To mnie niepokoi dość. Że mają to w dupie wszystko. O. I patrzcie to, szanowni państwo, rzucacie perłę i od razu gościowi robicie desant, nie? O, aż uciekł on sam. Kurde, aż straciłem tyle pereł, nie? <laughs> Aż kliknąłem z przyzwyczajenia dużo. No i zlecicie se z takim noobem, nie? I on nawet was jak nie mają zabić, nie? Chcę zabijać plus dwadzieścia osiem, warp. Oczywiście polecam sobie zjeść teraz yy, ten refy, żeby sobie odnowić H P. I jak już macie, dobieracie się, slash efekty i po prostu le-, lecicie z gościem, no jak z, jak, jak no, z kobietą lekkich obyczai, nie? O, to pa, cyk. Też skill aury go zabijam od razu na hita. Elegancko, elegancko. Mam rankingu pięćset czterdzieści sześć. Dobra, slash efekty. A gość topowy ma tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery rankingu. I ogólnie Mat V S chciałem ci pogratulować, że zrobiłeś, y, y, że jesteś aż tyle głupi, żeby zrobić taką inflację na serwerze. Chodzi o to y, z tymi coinsami, co ludzie mają, nie? Że było T N T do kupna za pięć, sprzedaż za jedenaście. Więc nie wiem, jak, jak bardzo trzeba być upośledzony, żeby coś takiego stworzyć. Albo jak bardzo nie używać mózgu. <laughs> Prawie mnie zabił koleżka. Dobra, zjem sobie jeszcze jednego refa. Dobra. On ma full H P. Dobra, jest nasz. Dobra, plus trzydzieści trzy. Ale aż, aż by, mm, zwątpiłem przez chwilę, że nas zabije, nie? I poza tym, co piszą, że konflikt nie działa, że niby nowego antycheata wprowadzili, a żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, patrzcie, ludzie mają pieniędzy, nie? Na serwerze. <laughs> Więc to mówi samo za siebie, nie? A gość specjalnie tutaj seta ściąga, bejtuje, ledwo nick bejtuje. Po prostu czeka, że jakiś głąb wejdzie i że zrobi mu orgię, jak się mówi. I prawie polizał. A ten strange to chwila, moment i go zliźnie, nie? Patrzcie. Udało mu się zwiać teraz znowu. I pa. Aura działa.
Wszystko działa bez zarzutów. <laughs> Pozdro. Łe, refa wyrzuciłem przypadkowo, schowek. Ty. <laughs> Nie no tak, ej tak ja zabijać ja mogę tych dragoniarzy, nie? sześćset dwadzieścia cztery punkty już. Jeden co się nasuwa, yy, niestety znalazł się niszczyciel dobrej zabawy, który z administratorów, na dżniku nie pamiętam. Dał mi bana, ale jak widać, yy, ban nie jest żadną przeszkodą, ponieważ yy, tworzysz multikonto na tym serwerze błyskawicznie. Z jednego adresu I P możesz stworzyć sobie z dziesięć kont, więc jeżeli na przykład dostaniesz bana, to chwila, moment i zaraz jesteś z powrotem, nie? Poliżę? Już myślałem. Pfy. Kamilo nawet nie ogarnął, co się dzieje, tak szczerze. Więc już mam pięćset trzydzieści punktów, a jak dostaniecie bana na I P, no to w tych czasach nawet ośmiolatek umie zmienić I P, nie? Więc oni totalnie nie ogarniają systemu multikont, więc, więc wiecie, coś, co się święci na tym serwerze. Gówno, gówno, gówno. O, rzucił se perłę, żeby uciec ode mnie. Za ten ser... Kurde, znowu te dwie perły straciłem. Liźnie, liźnie. Kurde, jak mu się udało to zjeść. To mnie niepokoi, że ja tak klikam i te dwie perły znowu straciłem, nie? To jest właśnie słabe. Jak dla mnie bynajmniej. Pa, i ucieka przede mną. Taki ura-bura. I są na parkiecie hula. Dobra, on i tak zdechnie. Fy. Warp. Schowek. Łe, co kliknąłem się, pogubiłem całkowicie. Fy. Ile mamy? pięćset pięćdziesiąt osiem punktów. I potem na przykład wbijemy około sześćset punktów. I jeżeli ktoś będzie na przykład na warpie V I P, to na przykład jeszcze na warpie V I P możemy pójść, nie? Kogoś pokilować. To jest pięćdziesiąt jeden osób, no ludzie już niechętnie chodzą na te parki o tej godzinie. Dalej wchodzimy, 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 szanowni państwo. A slash H może sobie wybierzemy? Oho. Na innych H to jeszcze lepiej, nikogo nie ma. A w sumie, w sumie co mnie dziwi, serwer dla bękartów. Uciekł sobie, dobra, perła w niego. osiem H P ma. No i polizał plus trzydzieści jeden. Leczka dla niego. On no swędzi, szanowni państwo. To się w głowie nie mieści. pięćset osiemdziesiąt dziewięć pokczampik, a topka ma tysiąc trzysta. Ja no ciężko będzie wbić topeczkę. Ej, dużo ranku ma. Denerwuje mnie to, że ludzie uciekają tymi perłami. Zamiast się bić. No, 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 no. Zamiast przygarnąć na klatę swoją porażkę, to próbują psykać tymi perełkami i widzą, jak im to wychodzi. Niestety lub stety mizernie. Slash efekty, jesteśmy przygotowani.
<laughs> Nie, nie, tutaj ten starszy kolumn grał, niestety ten ziomeczek jest tak odklejony. Niestety jakiś gigaczad mnie zabił. Ej, łe, emeraldów nie mam. <laughs> A już myślałem, że wejdę sobie na te parki od razu. A tu jakiś gościa przez ścianę. Walę go na dziurę. Patrzcie. <laughs> Jak mnie tutaj zabije, to, to znowu przyjdę. Ty, uciekaj ode mnie. Ej. Ej, ja nie umiem wchodzić tak w ścianę jak ten ziomeczek. I to mu się udało. Ej, jak on tam wlazł, a ja tam nie mogę wejść? Czy to jest jakieś niepoważne zachowanie? Tak samo ten, co tu wlazł we mnie. Nie, no nie zabije.
Takim akcentem.
Jeżeli ten film wam się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie, cześć, hej.